Daniel mówi, żeby takiego kampera sobie sprawić.
No a jak? Tylko byśmy na paliwo nie wyrobili i naprawy.
<laughs> No, to by była szkoła przetrwania. Byś ruszył, a on, panie, nalej paliwko.
Dzięki Domi za to piękne wprowadzenie, ale zacznijmy ten dzień od początku.
Także jak widzicie, wjechaliśmy teraz do Helu. Na Hel?
Na Hel.
Na Hel! Na Hel!
Przygoda dzień drugi wczoraj. Już troszkę nam zmoczyło tyłki, popadało troszkę, ale udało nam się chociaż pójść na plażę. Mieliśmy fajny ośrodek zaraz przy plaży.
No.
I jak widzieliście, sto metrów od samego Helu.
No, także fajnie, teraz czas na kolejną przygodę. Wczoraj mieliśmy dzień chillu, a teraz trzeba zwiedzać, zapierniczać.
Tak, nie spać, zwiedzać, zapierdolo!
A kogo tu mamy?
Mnie.
O nie, a gdzie pan jest?
Prawie na cyplu, ale... Mili Państwo, proszę nam wybaczyć, ale ta twarz bardzo potrzebuje kofeiny. Prawie jeszcze nie.
Jeszcze nie koniec. Siema, ziomek. Ziomek. No odwróć się tu, ziomek. No ziomek, przywitaj się. Nie, o, no już bardziej się lubimy. O, ho, ho. No dobra, już tak z profilu widzę, tutaj mi pozujesz. No, no nie, no dupą to się do mnie nie odwracaj. To jechel.
Jak wrażenia z Helu?
Zawiodłem się. <laughs> Nie, ja myślałam, że tu będzie jakiś znaczek, cokolwiek. Siema ludzie, to jest najdalej wysunięty punkt Polski. Ale nie.
A jest tam.
Sorry, najdalej wysunięty punkt Polski na północ.
A i tutaj jest tam.
Nie ma nawet żadnego znaczka, żebym wiedziała, bym go przeszła i nie wiedziała, że tam byłam. Czuję się zażenowana. Nie, ale jest ogólnie fajnie. Jest tu milo się przejść, ale Ale jak to?
Chodźmy teraz po to ważniejsze.
Po kawę.
Tak.
Tak.
Nareszcie mamy kawę, najdroższą, najbardziej wyczekiwaną na Helu.
Daję radę.
Daj radę. Szału nie ma, robię lepszą, ale jest kawa, zaraz nawet zacznę do was mówić.
Cześć! O, tam jest pan Danielson. Panie Danielsonku. Pomacha pan. Dzień dobry. Fajnie tam jest?
Bosko! Powieje.
No, domyślam się.
I taką miejscóweczkę mamy. Dzika wieża widokowa. Musiałem tu wejść. Pewnie to nie jest do końca bezpieczne. Także nie namawiam, ale fajny widok. A my idziemy tam. Na wieżę, na latarnię morską na Helu, na cypelku. Cześć, Thompson.
Także y, latarnia zobaczona, ale nie odwiedziliśmy, nie weszliśmy na górę, bo jest duża kolejka, e, jest korona, a musimy jeszcze tyle rzeczy zobaczyć.
A jeszcze jest korona.
Jeszcze dzisiaj mamy naprawdę napięty plan.
Tak, idziemy do samochodu i jedziemy dalej.
I ostatni punkt programu na Helu. Siostro, mamy tu rannego. Gdzie jest siostra? Gdzie jest siostra?
Tu filtr powietrza taki jak Domson. Prawie.
Dla porównania?
Ty możesz poczuć się jak mafiozo, Domson. <laughs> Oczywiście pada deszcz, ale tutaj właśnie znajdowała się bateria artyleryjna.
Wow. To za duże jest.
No.
Teraz tym razem dla porównania idzie Daniel.
Chyba nie pojedziemy kolejką.
Nie. Bo już pojechała poza tym, nie?
Ale ona tam co jakiś czas jeździ.
Będąc w muzeum, macie okazję przejechać się kolejką wąskotorową. Jeździ ona dosyć często, więc na pewno będziecie mieli okazję się załapać.
Za mało lata jeździłem z rodzicami, pamiętam, że było fajnie, więc nam się nie udało, ale jak będziecie, to polecamy.
No co, to wielkie działa. Jak macie wielkie działa, trzeba mieć wielkie klucze. Ratatata.
I tak skończyła się nasza przygoda na Helu. Deszcz skutecznie pogonił nas do samochodu, ale to dobrze, bo przed nami było jeszcze prawie dwieście kilometrów drogi na miejsce w głębi Kaszub. Na Helu nie zobaczyliśmy wszystkiego, czego planowaliśmy, ale pamiętajcie, że całe Pomorze to tak naprawdę wielka ścieżka militarna. Jest dużo opuszczonych budynków, miejsc, naprawdę jest co zwiedzać. Po drodze musieliśmy kupić nowy materac, bo poprzedni niestety odmówił nam posłuszeństwa, butlę z gazem, a na miejsce dojechaliśmy grubo po godzinie dwudziestej. Tak jak mówiliśmy na samym początku, szukaliśmy miejsc na nocleg na ostatnią chwilę, ale tutaj mała rada. Jeżeli jedziecie w rejony Kaszub, szukajcie miejsc na nocleg o wiele wcześniej, albo przynajmniej do godziny czternastej, ponieważ hostele czy kempingi zamykają się niestety trochę wcześniej niż w innych rejonach Polski. Nam na szczęście się udało i obudziliśmy się w takim miejscu.